Siemano, widzę tutaj LeonPlay. Dzisiaj zagramy sobie na... Oczywiście nie na Wojanowicach, tylko na świecie moim. Takim własnym, wiecie. Zagramy dzisiaj na świecie właśnie... Mam już taki świat. Mam już Minecrafta po polsku. Dzisiaj gramy na challenge'u Superflat. Tutaj mamy polecenia. Włączymy. Będziemy oczywiście używać komend, tylko musimy najpierw na nie zasłużyć. Oczywiście niemożliwe jest zdobycie diamentów tutaj na tym serwerze. Patrzcie. No i tyle. Już więcej nie ma. Potem jak już to skopiesz, to tam już jest void i więcej już nic nie ma. Więc diamenty są niemożliwe, chyba że u kowala będą.
That's why these kind of reports are helping me because we know what was the cost on in this case on Saturday side.
O kurde. Widzowie, to jest tryb superflat. Oczywiście najpierw, żeby zasłużyć na komendę spawn point, muszę zabić golema. Ale nic nie było o podbudowywaniu się, więc wezmę klocki. I wezmę na podbudowanie. Nie! Nie zabiję tak! Na szczęście mam szczęście, bo zawsze na superflacie jest tak, że po prostu zawsze dostajesz wioskę na początek. To jest właśnie najlepsze. Tak. A tak można łóżkiem zrobić spawn pointa, więc nie trzeba spawn pointa, ale chyba wolę komendę. Czekajcie. Czekajcie. Nie, on ode mnie się odsuwa, jak ja mam go pokonać? Nie wiem, może wy wiecie, jak go pokonać. Golemie, chodź tu. Cyk, dobra. Idziemy teraz tu. Idziemy gdzieś do miejsca, gdzie nie ma żadnych bloków. Dobra. Nie goni mnie. O, goni mnie, dobra.
Tutaj nie ma struktur żadnych. Ej, golemie. Widzisz mnie? Chodź tu. Haha! Pierwszy raz mi się udało. Kiedyś widziałem w Minecrafcie, że golem ma 100 żyć. A taki mieczyk zadaje 4. Nie wystarczy nam chyba. Będziemy musieli ręką go bić. Albo zrobimy sobie drugi mieczyk, dobra. Tylko sobie on ucieknie? Tylko błagam, nie uciekaj. Potrzebuję tylko... Chcesz mnie zabić, no to chodź tutaj, bo musisz mnie zabić. Zobaczyć. Dobra, nie uciekł mi. No i zginął! Haha. Dobra, zjedzmy sobie jabłko. I zasłużyłem na spawn pointa w tym miejscu. Dobra. Zasłużyłem na spawn pointa. Spawn point. No i już mam spawn point. Misja w Our World dla gracza Player Leon 9. Czyli dla mnie. Zawsze się zastanawiałem, czemu w ogóle z niego wypada taki kwiatek z golema. W tym domku chyba będzie skrzynia, tak coś czuję, bo zawsze w takich dużych zawsze są skrzynie. Nie było akurat. O! Nie, w tym będzie na pewno. W tym będzie na 100%, bo ten ma dwa piętra. Nie ma. Tu ktoś chodzi, czekaj i... No to schodzimy. A. Może tu jest. Słabe rzeczy. Ale więcej mam tych jabłek. I dwa chlebki. I jeszcze rzeczy, które są... O, łóżko tam było, dobra. Bierzemy łóżko. Moim celem oczywiście nie jest pokonanie smoka, bo już dawno pokonałem smoka. Moim celem będzie po prostu... Będę próbował wbić na przykład... Dobra, ustalmy, że muszę wbić level expa na przykład 20. Dobra, 20. Bo smoka już się nie da pokonać, bo pokonałem. Nie da się chyba zapoznać od nowa. Szybko.
Zróbmy takie coś. O nie, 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 nie. A! A nie, to a! Dobra, mam spawn pointa. Straciłem wszystkie rzeczy, a miałem bardzo dobre rzeczy. No trudno. Po prostu tego nie przewidziałem, jakim jestem noobem. Dobra. Ustalmy to tak. Dostaniesz 5 sztabek żelaza, jeżeli pokonasz tych wszystkich. Bez bloków. Dobra, nie bez bloków. Mogę oczywiście craftować, bo tak to będzie to niemożliwe. Będę im po pół serca zabierał. A! Wiesz to? Pół serca! Zamykamy się w jakimś domu właśnie. To wkurza, dobra. Jeżeli pokonamy dwa, trzy takie rzeczy, to wtedy co dostaniemy? Wtedy włączę tryb pokojowy, na którym nie ma żadnych mobów. To znaczy na końcu to włączę, bo tak to ten challenge będzie niemożliwy, żeby przejść do całego Minecrafta na 20 level expa na wszystkim bez bloków. Bo z węgla też chyba można zdobyć właśnie takie rzeczy. A właśnie tutaj nie będzie, tutaj nie ma nic. Jest tylko 3 bloki dirta i bedrock i więcej już nic nie ma. Może tutaj coś będzie. O, jest! Dobra. Albo nie. Odsuwaj się. Przepraszam. Niestety będę musiał się spieszyć. A! Mam mało żyć. Gdybym pewnie miał więcej, to... Nie. No. Ciebie też już nie ma. A, myślałem, że to są moje itemy. Dobra. Słabo trochę.
Dobra, już. Nie! Nie, ty idziesz stąd. Ciebie tutaj normalnie nie masz tutaj nic do siebie, ani w ogóle. Nic tutaj nie interesuj się tutaj moimi rzeczami. A masz ty, dobra. Nie! Teraz jest ich więcej, ale są mniejsze. Więc pewnie mniej zadają obrażeń. Mieczyk, szybko rób! Mieczyk! Bierz mieczyk! Dobra. Już mam wszystko, dobra. Bij ich. Dobra, jeżeli tych wszystkich pokonam, to dostaję 8 diamentów za każdego killa. Myślałem, że to moje itemy. Jeszcze trochę i już was nie będzie. Dobra, już mamy pierwszy level expa. 10 minut. No po prostu na tym świecie jest mniej mobów. Zginąłem też, więc... A, no nie! Dobra. Więc chyba zasłużyłem na 5, bo pokonałem połowę. Więc zasłużyłem na 5. Iron. Dobra. Iron Block, Jesus. 1. Z tego można skraftować, popatrzcie, aż 9. Chyba zasłużyłem na to. Ej, ja idę spać. Nie, no i znowu straciłem nawet pierwszy expa. Nie, coś czuję, że to będzie po prostu bardzo trudny challenge. Więc od razu bierzemy to. Dobra. Emeraldy, dobra. Idę pohandlować trochę z nim. On ma coś fajnego. Aha. Moje itemy tutaj są. Moje expa. Dobra. Dobra. Bierzemy ten szlam. Nie! Nie, ten challenge jest najtrudniejszym challenge'em, jaki robiłem kiedykolwiek chyba, bo nie wiem, tak, że tych exp chyba. Mamy szybko te itemy. O, jest 1-1. Au!
No, mam już drugi level expa. O! Jeszcze więcej was tu jest! Nie, nie, nie. To jest w ogóle jakaś anarchia w tamtym filmiku, prawda? Dobra. Dobra, robię drugi mieczyk. To najtrudniejsza część w moim życiu, dobra. Uuu, co jest? Udało się, dobra. A, nie, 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 nie. Jeszcze oni tu nie wejdą, patrzcie, oni... O, nie wejdą tu. Dobra. Spróbuję tam tak dziabnąć, dobra. Lecimy z nimi. Mam już trzeci level expa. Dobra, zmniejszymy to o 10 levelów. Jeżeli mogę tylko 5 villagerów sprawdzić, czy coś mają za emeraldy. Jeżeli mi się to uda, to muszę zdobyć 10 level expa, nie 20. Spróbuję. Zróbmy tak. No. Dobra. Dobra. O nie, dobra. Na szczęście oni mają jedno albo pół serca, więc fajnie. Dobra, jeszcze ty. Jeszcze ty. Tego już nie potrzebuję. O, 31? Dobra. Ten, gdzie był crafting? Kurczę, zapomniałem craftinga. Dobra, tutaj będzie. Tutaj ustawiłem punkt odrodzenia. Teraz możemy 5 villagerów. Dobra, 4. 3.
Nic nie ma. Też tam nic nie ma. Dobra, ostatni villager. O, jest, dobra. Kupuję to. Kupuję jedno. Czyli dobra, muszę zdobyć 10 level expa, a mam już 5. Ten filmik. Jeszcze już jestem w połowie, a ten film trwa 16 minut. Normalnie to bym już pewnie był 11. Bierzemy jedno, a resztę. Z reszty robimy patyki. Dobra. Jeden taki mieczyk bierzemy, dobra. Mieczyk. Weźmiemy nawet dwa. <gasps> Jeszcze nożyczki zróbmy, dobra. Nożyce. Bum. Dobra, już szósty level expa. Dobra. A mam pomysł, zrobimy taki parkour. Albo spróbuję zrobić to MLG z tymi blokami, albo ten parkour zrobię. Muszę wziąć najpierw crafting. Tutaj byłem. Dobra, 5 i pokażę wam dzisiaj normalnie mój parkour. Dobra. Udało się. Patrzcie, jakie to proste. Ha!
Dobra. Mam już siódmy level expa, zapomniałem o tym. Dobra, zapomniałem. Ej ty. Dobra, jak bijemy 10. level, to zostawiacie suba, ale zobaczymy, czy nam się uda. Możecie też napisać w komentarzu, czy wam się podobał ten Mescraft, czy wolicie oryginalnego Minecrafta. Ja wolę tego Mescrafta, ale dzisiaj go nie nagrałem, bo musiałem się logować i jakieś hasło musiałem podać, a ja nie pamiętam hasła w ogóle. Nawet nie znam hasła do Mescrafta. Tam tylko podałem swoją nazwę, wymyśliłem jakąś i skina. I cały czas mi się tak robiło, więc... Dobra, już ósmy level. Nie możemy teraz zginąć, bo jak zginiemy, to normalnie wszystko mi to zepsuje. Bo tak długo zbierałem ten ósmy level. Idziemy to szybko, szybko, szybko. O. O, jeszcze jeden level, nawet połowa levelu. Już wygramy ten level. O, 10. level, dobra. 10. level. Widzowie, udało nam się wbić w ciągu 21 minut 10. level. W sumie nie tak dużo. Wbiliśmy 10. level. Dlatego wbiliśmy 10. level i obiecałem wam, że spróbuję zrobić MLG. Tylko najpierw zobaczmy. Dobra, tu zrobimy MLG. Najpierw tego skopmy sobie. O.
Jeszcze trochę tego. I zrobimy MLG prawdziwe. Co? Aha, dobra, możemy zrobić może tak. Raz, dwa. <gasps> Udało się! Możecie zostawić suba i lajka, jeżeli wam się podoba. W ogóle nawet 2 dni. A.